Kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Ściągnęli mi gips, więc będę teraz działać w miarę prężnie i będę się starać wrzucać Wam przynajmniej dwa filmiki w tygodniu. E, nie ukrywam, dla tych, wyprzedzając Wasze pytanie, że aktualnie moja waga wynosi dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, czyli zgodnie z tym, że wcześniej miałam sto sześć, sto siedem, czternaście kilogramów mi ubyło, ale to ta waga stoi. Dlatego, że no, chodząc w gipsie, to wydaje mi się, że nogi mi się troszkę wyszczupliły, ale po wadze tego jakoś tak nie, nie widzę. Chociaż grzeszyłam i to bardzo, jadłam to, co mi dawali, a diety nie trzymałam, to i tak dobrze, że nie przybyłam na wadze. Teraz ponownie ze zdwojoną siłą, z dużą ilością energii wracam i będę walczyć o swoją wagę. Dzisiaj będzie filmik odnośnie e, dobrodziejstwa, które możecie kupić w swoich aptekach albo na Allegro za kwotę powyżej trzydziestu złotych, a które pomoże Wam walczyć z celulitem, czyli bańką chińską. Ja mam tutaj jeden rozmiarek bańki chińskiej, ona się prezentuje w ten sposób. O jej zastosowaniu możecie czytać i czytać i czytać. Na internecie mówi się, że one są do masażu, do akupunktury, poniekąd w jakimś pewnym sensie, do zastosowania na bolące miejsca i tak dalej, i tak dalej. I co można powiedzieć o tych bańkach chińskich? Te bańki chińskie działają na zasadzie drenażu limfatycznego, to znaczy nam wykładacie je na swoją skórę i masujecie, przez co ta skóra jest bardziej pobudzona, celulit się zmniejsza. Ja pamiętam, jak przed ślubem stosowałam to bardzo regularnie, to tak naprawdę byłam w kosmicznym szoku, że efekty może dać takie gumowe coś. I co mogę powiedzieć na temat tego? Zacznijmy może od informacji, kto może, a kto nie może używać baniek chińskich. Bańki chińskie może używać każdy na każdą partię ciała, pod warunkiem, z wyłączeniem, że tak powiem, osób, które mają żylaki, które mają skłonność do, do siniaków, do pękania naczynek i osoby, które, kobiety, które aktualnie mają okres. Ponieważ podczas miesiączki nie zaleca się, zaleca się stosowanie bańki chińskiej. Eee, Do takiego masażu potrzebujecie tak naprawdę tylko tą banieczkę chińską eee, i oliwkę. Najtańszą, jaką możecie kupić, to jest Baby Dream z Rossmanna, ona kosztuje gdzieś w granicach sześciu do siedmiu złotych. Wystarczy jej trochę, więc posłuży Wam na dłużej. A zabieg, który możecie sobie fundnąć, to jest naprawdę bardzo efektywny. Eee, Porównywalny z zabiegami w salonach kosmetycznych, gdzie kosztuje dosyć sporo. A możecie go wykonywać w domu, kiedy macie czas. No musicie popracować nad regularnością, ale to już jest w Waszej główce. Jeśli chcecie powalczyć z celulitem, to myślę, że, że to ma sens. Ja jak miałam nogę w, teraz w gipsie, to jakoś mi się nie chciało tego robić. Wcześniej myślałam tylko o diecie, ćwiczeniach, a teraz rzeczywiście ta waga mi spada i widzę, że te nogi zaczynają się robić takie brzydkie, obwisłe i ten celulit cały czas jest. Jest, więc postanowiłam zawalczyć z powrotem o to, żeby te nogi były w miarę, a chociaż tak jak przed ciążą, bo lepsze może, może będą, zobaczymy. E, będę walczyć. Mam czas do sierpnia, bo dopiero wtedy jadę do, na wakacje.
Więc dopiero w sierpniu w, w ten będę, że tak powiem, mam nadzieję cieszyć się fajną sylwetką. I tak jak mówię, ktoś tam pisał do mnie, że e, chce zdjęcia przed i po. Ja myślę, że te trzynaście kilo to nie jest jakiś taki fenomenalny e, efekt. E, w ramach porównania to mogę Wam wkleić filmik sprzed podjęcia diety i tam możecie sobie, po, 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 że tak powiem, porównać z tym aktualnym. Więc po twarzy widać, moim zdaniem. Nie wiem, Wy sami ocencie, czy widać rzeczywiście, czy coś schudłam. Mnie się wydaje, że widać. W każdym razie ta waga ruszyła o trzynaście kilo, ale to nie jest jakoś tak spektakularne. Jak będę miała taką wagę, która mnie zadowoli, to wtedy na pewno wkleję zdjęcie i pokażę Wam, jak to wszystko wyglądało. Na razie moim zdaniem nie ma się czym chwalić, ale jestem w miarę na dobrej drodze. I tak, jeśli chodzi o tą bańkę chińską, to rozpoczynając masaże, myślę, że wystarczy stosować ją piętnaście minut na wybraną partię ciała. Ja na przykład planuję dzisiaj zacząć i będę sobie piętnaście minut stosować na jedną nogę, piętnaście na drugą, piętnaście minut na pośladki i piętnaście na drugi pośladek. Nie bójcie się tego, że to strasznie boli, bo na początku bardzo boli. To wszystko zależy od tego, jak mocno tą bańkę zassacie, bo jeśli zassacie ją mocno, no to wtedy, że tak powiem, ta skóra będzie bardziej napięta i posuwanie nią po ciele to będzie dosyć ciężkie, ciężką sprawą. Nie przestraszcie się też, że na samym początku będą siniaki, a będą i będzie boleć i będą siniaki, ale po jakimś czasie skóra się Wam przyzwyczai, ten ból już nie będzie taki odczuwalny, a siniaki Wam znikną, bo skóra się po prostu zwyczajnie przyzwyczai i nie będzie mowy o tym, że, że jakieś tam siniaki Wam będą wyskakiwać. I tak, ja zalecam, żeby, tak jak ja to robiłam przed ślubem, piętnaście minut przez jeden tydzień robić, a później sobie dołóżcie na przykład drugie piętnaście albo dziesięć albo pięć. Sami sobie dozujecie, sami wiecie, ile wytrzymacie, ile macie czasu i w ogóle. W każdym razie mogę Wam powiedzieć, że po, już po tygodniu będziecie widzieć jakąś różnicę pod kątem tego, że są gładkie. Ja po miesiącu widziałam ogromną różnicę z tego, co pamiętam, bo wiem, że celulit bardzo mi się zmniejszył, że nawet obwód ud się zmniejszył, bo im bardziej napięte, im skóra się bardziej napina, to no obwód też się zmienia, bo jak macie obwisłą skórę, no to nie wygląda to dobrze. I co mogę jeszcze powiedzieć? Fajną sprawą jest też to, że, że no też poprawia politykę limfatyczną. Jak macie wodę pod skórą, to też to fajnie działa. Jest to bardzo tanie, no bo takie bańki kosztują w granicach trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych w aptekach, na Allegro troszkę więcej, może troszkę mniej, nie wiem, nie orientowałam się. Oliwka siedem złotych i macie zabieg rodem z salonu kosmetycznego. Ja teraz waham się nad zakupem celulesu. To jest masażer próżniowy elektryczny, który ładujecie, ładujecie sobie za pomocą ładowarki, ponieważ no nie musicie tutaj już masować, to jakoś trzymać tej bańki, żeby ją masować czy coś tam, to to jest trochę udogodnienie dla osób leniwych, takich jak ja. Natomiast boję się, bo są opinie i pozytywne, i negatywne, gdzie w negatywnych przeważają opinie, że lepsza jest bańka chińska, że on się bardzo długo ładuje, że tak naprawdę nic nie daje, że może się psuć i tak dalej, i tak dalej. No ale ile ludzi, tyle opinii, nie wiem, czy się zdecyduję, bo to jest kwota sześćdziesiąt do siedemdziesięciu złotych, ale myślę, że, że jakoś tam Że tak powiem, może sobie dzisiaj fundnę, bo jutro są moje urodziny, więc może sobie fundnę i jakoś tak w ramach prezentu dla samej siebie, no zaryzykuję. Jeśli okaże się, je, jeśli po prostu ją przetestuję, jeśli ją kupię, to niezależnie od tego, czy będzie dobra, czy będzie niedobra, to Wam zrobię recenzję tutaj na kanale, żebyście wiedzieli, czy warto ją kupować, czy nie. Jeśli chodzi o zakup samej takiej bańki chińskiej, to moim zdaniem, że warto e, i bardzo mogę Wam serdecznie ją polecić. No i co? To było wszystko, moi kochani. Trochę krótko, ale myślę, że to, co najważniejsze Wam przekazałam. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie do mnie w komentarzach bądź w wiadomościach prywatnych. Wszystko będziecie mieli pod spodem. A ja wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i zapraszam Was na krótki bardzo filmik, który planuję nagrać teraz, dotyczący kosmetyków, które możecie znaleźć albo stworzyć na bazie produktów, które macie u siebie w kuchni, a które okazują się być rewolucyjne, jeśli chodzi o walkę o lepszą sylwetkę, o walkę z nadwagą i tak dalej, i tak dalej. Także teraz wysyłam Wam gorące, gorące buziaki i zapraszam do kolejnych filmów. Pa, pa.